Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Enaeth, to kolejny gameplay z gry Depth. Tym razem pokażę wam rekina, jakim jest Hammerhead. Jest to rekin dosyć specyficzny, gdyż mm, nie możemy grać na dwie mechaniki. Mechanikę taką jakby zwyczajną, tak jak każdym rekinem, że zabijam nurków, ale też możemy go po zbudowaniu, który build, który postaram się wam dzisiaj pokazać, pozwala nam na e, częstsze ruszowanie właśnie Steve'a i wygranie gry poprzez e, inne, inne zwycięstwo osiągnięcie niż poprzez wybicie biletów nurkom. Zaraz wam postaram się pokazać, jak to wygląda mniej więcej. Zobaczymy. Coś mi tu nie idzie. Dobra. Chociaż jednego dało się capnąć. No, ogólnie to tak słabo, jak widzicie, wyszło trochę. No, ale nie martwmy się. Co by złego na dobre nie wyszło. Czy jak to tam się mówi. Patrzę, że mój towarzysz całkiem nieźle sobie radzi tym ostronosem. Co prawda to nie jest zbyt dobre połączenie na tych rekinach. No bo oba zależą jakby na wczesnej fazie, żeby zabijać. No, widzicie, musimy tak rąbać właśnie w ścianę mocno. A, już nie udało się. Zabrakło nam wytrzymałości trochę, żeby doskoczyć do niego. No niestety nie możemy mieć wszystkiego. Kolejną umiejętność będzie... Właśnie mamy pierwszą umiejętność, to jest wściekle głodny, który pozwala nam jakby... Um, mamy zwiększoną wytrzymałość na początku, co jest bardzo przydatne przy częstszym rushowaniu ich. Następny jest Nimble Fields, czyli te zwinne płetwy, co pozwala nam na też częstsze szarżowanie tym rekinem. I to jest bardzo przydatne. A patrzcie, tu zatrzymamy. Nie mam w co wrąbać. Dobra, wrąbałem się. Aj, nie zdążyliśmy wykręcić jeszcze, widzicie. Ale mamy przynajmniej jednego killa. To jest tak jeden za jeden. To jest lepsze prawdopodobnie niż nic. O, tu mamy tą umiejętność. Do tej umiejętności kolejnej będziemy nieustępliwy, który pozwala nam, jak że tak powiem, silniejsze ciosy zadawać otoczeniu i Steve'owi. I to wymaga dwudziestu punktów, czyli dwa kile w tej grze będą wymagane, żeby uzyskać ten poziom. Ogólnie build, który wam pokazuję, mm, składa się na dziewięć, że tak powiem, zabójstw, które musimy wykonać. I to jest o tyle pozytywne. Mm, nie udało się trochę. Troszkę pod krzywym, widzicie? Ważne jest to, jak uderzacie ogólnie tym rekinem, bo jeśli uderzacie pod złym kątem, e, jeśli uderzycie pod złym kątem, to wtedy mm, bardzo mniejsze, mniejsze obrażenia można zadać. Dobra.
Spróbujmy tutaj porobić coś. Dobra, troszkę obrażeń zadaliśmy Steve'owi, ale dopiero potem je naprawią. No, widzicie, bardzo szybko naprawiają te obrażenia. Ale jak zrobimy buildzik do końca, myślę, że możliwe, że nam się powinno udać. Oj, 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 widzicie, takie mm, radary mają. To jest strasznie niefajne. No, prawie. Czy mój towarzysz da radę wyciągnąć coś? O, dał, kurczę, powiem wam, ten horror jest całkiem niezły. Szkoda, że właśnie Great yy, Żarłacza Białego nie wziął, który jest bardzo dobrym kombem. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Oj, oj, oj. Aj, wypatrzyli mnie, nim zdążyłem coś zrobić. No, w tej grze trzeba uważać, bardzo, brać ich bardziej z zaskoczenia i to jest... Zaraz spróbujemy ich tu jakoś upłynąć. Czy mi się wydaje, że ktoś wypłynął tu do góry? O, patrzcie, rozgląda się jakiś. Mm, capnęliśmy w paszczę, ale już nie zdążyliśmy go, że tak powiem, porobić. Strasznie dużo tych nadajników zostawiają, a to nie jest zbyt fajne dla nas, bo łatwiej nas będą wykrywać wszyscy. Musimy jakoś tutaj spróbować ich podejść. Oj, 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 oj. Kurde, powiem wam, jestem jeszcze dobry w tych uderzeniach tym rekinem, no. To naprawdę jest ciężkie do wyćwiczenia trochę. Chociaż może niektórzy mają, już tak powiem, rękę do tego rekina i mm, możliwe, że ten rekin im bardziej podejdzie niż inne. No to wszystko zależy od gameplaya, jak gramy. Dobra, coś nie wyszło nam tu wejście. Czego potrzebujemy? Tego właśnie, czy jednego, jednego zabójstwa. Nasz towarzysz prosił, żebyśmy zaczekali. Więc może... Dobra, udało się. Widzicie, jakoś tak ja to trochę słabo robię jeszcze. Ale myślę, że jak to się popracuje nad tym, to myślę, że to może być całkiem dobry ten. Dobra, udało się jednego dorwać. Teraz będziemy mieli na kolejną umiejętność, którą bardzo byśmy chcieli. I jaką jest e, nieustępliwość. Kolejna umiejętność, którą będziemy wzmacniać, to jest nasza pasywka, która na ostatnim poziomie daje to, że możemy regenerować nasze punkty życia, co jest też bardzo, bardzo przydatne.
Dobra, poniszczmy te trochę. I spróbujmy kogoś tam dorwać. Oj, tu widzę bombę. Mm. Widzicie, te miny czasami różnie wyglądają i bardzo łatwo na nie wpaść. To nie jest fajne. Dobra, o, tu już jeszcze ten. Zniszczmy to, żeby oni nas nie widzieli. A od razu popłyniemy może z innej strony. Zobaczmy, czy tu jest gdzieś jakieś wejście tam do środka. O, tu widzę wejście. No widzicie, mm, ciężko mi jeszcze jakby ogarnąć tu uderzanie w przeciwników. Dobra. Dobra, zniszczyliśmy im ten. Coś widzę, że chyba zabójstwo będziemy mieli przez zniszczenie biletów, no. Ten horror jest bardzo dobrym graczem z tego co widzę i całkiem nieźle sobie z nimi radzi. Ja co prawda na pewno na początku gry postaram się wyświetlić wam build dla tego rekina, żebyście tam mogli sobie obejrzeć, co mniej więcej. No patrzcie, kurde, coś nie wyszło, ale widzę, że mój tam dorwał. No ta mapa chyba nie jest zbyt sprzyjająca dla mnie. Ja też muszę nauczyć się pożytkować moją wytrzymałość, która jest przydatna właśnie przy atakach. Dobra, udało się w Stevie'ego przywalić. Zaraz zobaczymy, co my tu mamy. A, chciałem jeszcze w Stevie'ego przywalić, ale już nie zdążyliśmy. Dobra, gra skończona. Dziękuję wszystkim za obejrzenie, liczę na łapki w górę, komentarze, no i jeżeli wam się podobało, zostawcie też lajka. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.